Testy nosidełek. Ostatnio najlepszy sposób na znalezienie nosidełka idealnego. Co więcej, testy z konsultacją, a nawet dwoma konsultacjami, w których znajdziemy produkt dla Was idealny. Posłuchajcie dalej. Cześć, z tej strony Monika Osińska - Żabka. Jestem doradcą noszenia dzieci w chustach i nosidełkach i dzisiaj chciałabym odpowiedzieć na kilka pytań związanych z moją chyba ulubioną usługą, a mianowicie testami nosidełek z konsultacją, tak zwanym kombo nosidełkowym. Dlaczego to jest kombo? Dlatego, że załatwiamy temat kompleksowo. Od analizy tego, co potrzebujecie, po znalezienie dla Was produktu idealnego. Jak to wszystko wygląda krok po kroku w tym materiale będziecie mogli o tym posłuchać. Macie też od razu w linku poniżej, czy w opisie poniżej link do testów, po to, żeby nie szukać go za daleko, bo myślę, że przyda Wam się po obejrzeniu tego materiału. Pierwsza, najważniejsza rzecz. Testujemy trzy do czterech nosideł. Więc to już jest pierwsza e, informacja. Te testy zawierają w sobie dwie konsultacje. Na czym te konsultacje polegają? Jak w kolejności wyglądają te testy? Najpierw, kiedy wykupicie tą usługę na moim, w moim sklepie, to w pierwszej kolejności dzwonię do Was i telefonicznie odbywa się pierwsza z konsultacji. Ta konsultacja ma na celu dobranie nosideł do Waszego zestawu testowego. One nie trafiają do Was losowo, one trafiają do Was po analizie tego, co potrafi Wasze dziecko, jak jest duże, jakie są Wasze gabaryty, jakie są Wasze potrzeby, czego się boicie, co chcecie przetestować. Ta analiza jest bardzo istotna, dlatego że finalnie wtedy do Was trafiają cztery nosidełka, które już wstępnie zostały dla Was wybrane, żebyście nie testowali z nie wiadomo ilu, żebyście nie testowali spośród nosideł, które kompletnie dla Waszego dziecka się nie nadają, bo jeszcze są na niego za duże, albo są już za małe, albo już część ich okresu przydatności jest za Wami, więc nie ma co się cofać, więc ten dobór nosideł jest kluczową kwestią. I e, kiedy oglądacie na mojej stronie wykaz nosideł, to nie Waszą rolą jest wybranie tych idealnych czterech. To jest moje zadanie. Po zadaniu Wam setki, setek pytań, no może nie setek, ale kilkunastu pytań po to, żeby skonkretyzować, czego Wam trzeba. No i kiedy pakuję dla Was paczkę, kurierem, paczkomatem, paczka do Was leci, otwieracie ją i co?
I wtedy, jeśli wiecie, w jaki sposób zabrać się za testowanie nosideł, super. Testujecie, nosicie, e, macie na to pięć dni u siebie, te nosidła macie pięć dni po to, żeby z nimi się zapoznać. Bardzo ważne, e, kiedy już wybierzecie swojego faworyta, a może dwóch, e, wyjdźcie z tym nosidełkiem z dzieckiem na spacer. Zobaczcie, jak ono zachowa się przy dłuższym niż kilkuminutowe noszenie. Spróbujcie tego nosidła może w różnych konfiguracjach, może już próbujecie nosić dziecko na plecach i spróbujecie również w, tych, w tym nosidełku. Ma to ogromne znaczenie, dlatego że, e, że po prostu to nosidło musi na Was popracować, ono musi się poukładać, musi się podociągać tak jak trzeba i wtedy dopiero czujecie, czy to jest idealny produkt dla Was, czy nie. Ale jeśli nie potraficie sobie z tymi nosidłami poradzić, jeżeli w ogóle rozkładacie ręce i nie wiecie, co z nimi zrobić, to po to macie telefon do mnie, po to macie mnie dostępną na Messengerze, żeby już w tym momencie powiedzieć: Monia, ratuj, ja nie wiem, co z tym zrobić. Po to jestem, żeby Wam pokazać, co z tym zrobić, jak nosidła założyć. I z konsultacji e, wideo, z konsultacji tej e, finalnej de facto możecie skorzystać nie na samym końcu tego testowania, ale już po takiej wstępnej selekcji, czy też na samym początku, a potem jeszcze nadal jestem do Waszej dyspozycji, żeby ewentualnie wyeliminować błędy, żeby ewentualnie pomóc Wam w dopasowaniu tego idealnego modelu. Po to jestem dla Was dostępna najczęściej właśnie na Messengerze, żeby nie bać się o tą pomoc zwrócić, żeby nie bać się powiedzieć: słuchaj, ja nie wiem, co z tym zrobić. No i właśnie ta finalna konsultacja, ta, o której wspomniałam, że może się odbyć wcześniej, to jest konsultacja wideo, to jest pierwsza najważniejsza rzecz. Najczęściej odbywa się ona na Messengerze, ewentualnie na Zoomie, innych komunikatorach wideo. Po co? Po to, żebym przede wszystkim zobaczyła Was w nosidle, żebym zobaczyła, jak wygląda Wasza postawa ciała, jak układa się dziecko w nosidle. To jest bardzo istotne, zwłaszcza jeśli mamy do czynienia z maluchami, które jeszcze nie siedzą. I mogę zobaczyć, w jaki sposób jest dociągnięte nosidło, w jaki sposób jest ono na Was ułożone. Mogę te, to ułożenie poprawić, mogę skorygować. Po, po, powiem Wam przykład sprzed kilku dni z takiej konsultacji, kiedy mama nie była przekonana, kupiła nosidło, nie była gdzie indziej, nie była przekonana do tej konsultacji, ale mówi, kurde, no kupiłam niby najlepsze nosidło, a tu coś nie halo, coś nie gra, coś nie pasuje. I mówi, no dobra, zaryzykuję, skoro zaryzykowałam pięćset złotych za nosidło, to zaryzykuję też pięćdziesiąt złotych za konsultację. No i, no i w tym momencie dosłownie trzy minuty, kiedy wskazałam jej błędy w ułożeniu, wskazałam jej błędy w regulacji nosidła i odmieniłam tak na dobrą sprawę ich noszenie. Bo ta konsultacja takie ma zadanie, ma Doprecyzować, jak właściwie nosić dziecko w nosidełku. To wcale nie jest takie proste, jakby się każdemu wydawało. To nie jest tak hop siup, że każdy potrafi to zrobić dobrze od razu, więc warto w tym momencie wspomóc się moją radą, a w przypadku, kiedy mówimy o dzieciach, które jeszcze nie siadają, jest to bezwzględna konieczność związana ze zdrowiem i bezpieczeństwem Waszych maluchów. Więc nie oszczędzajcie na tych konsultacjach. A właśnie, jeśli o konsultacjach mowa, to jeszcze zaraz o nich wspomnę. Ale, no właśnie, wybieramy już finalnie nosidełko, wybieramy już model i teraz co? I teraz możecie skorzystać jeszcze z jednej fajnej opcji, a mianowicie kupując po testach nosidełko w moim sklepie, możecie skorzystać z rabatu, e, który jest równowartością konsultacji doboru nosidełka, tych pierwszych. E, na dzień dzisiejszy, kiedy nagrywam Wam ten film, to jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, sierpień, e, wartość tej konsultacji to jest trzydzieści dziewięć złotych, ale ile będzie warta za chwilę? Nie wiem, zobaczymy. Będzie, może się to zmieniać, dlatego rabat zawsze dotyczy konsultacji doboru nosidełka, czy też doboru chusty tej pierwszej. Natomiast ta druga, ta druga jest warta troszkę więcej, natomiast w testach macie ją w gratisie. No i właśnie, macie tą konsultację w gratisie również w sytuacji, kiedy kupujecie nosidełka w moim sklepie. To jest bardzo ważne, bo ja już jakiś czas temu powiedziałam, że nie tyle ważne, żebyście kupili dobry produkt, ale żebyście dobrze potrafili w nim nosić. Więc najczęściej ci, którzy po testach dostają nosidełka do ręki, już wiedzą, jak sobie z nim radzić. Ale jeśli Ty, mój drogi widzu, nie testowałaś, nie testowałeś nosideł w moim sklepie, a kupiłeś u mnie nosidło, pamiętaj, że możesz z takiej konsultacji skorzystać, bo w moim interesie jest nie tyle zarobić na sprzedaży nosidła, ile doprowadzić do tego, żeby Wasze dzieciaki były noszone zdrowo. I myślę, że to jest clue tego dzisiejszego naszego spotkania. Macie link do testów poniżej. Ja Was zapraszam do sklepu, a tymczasem do zobaczenia w następnym materiale.